Dzień dobry, witajcie moi drodzy w takim szybciusieńkim czytanku pod tytułem Czy on, ona chce do Ciebie wrócić, czy planuje taki powrót do Ciebie? Wybieracie sobie jedną z trzech opcyjek, 1, 2 bądź 3. Pamiętajcie, że jest to takie szybkie czytanko ogólne w celach orientacyjnych. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania stricte na przykład na swój związek, na jakąś konkretną relację, to zapraszam serdecznie. Obecnie takie czytania są w cenach promocyjnych po 33 zł. Ponadto zapraszam Was do subskrybowania kanału, zapraszam do zakładki Społeczność, gdzie znajdziecie informacje o najświeższych promocjach na kanale. Przedłużona jest promocja z okazji Dnia Kobiet, czyli jeszcze kilka takich atrakcyjnych zestawów zostało, jeszcze można zamawiać je do 10 marca. Również zapraszam do wzięcia udziału w rytuale na pełnię Księżyca 18 marca. 10 miejsc jest dostępnych na rytuał, także kto pierwszy, ten lepszy. Oraz oczywiście, jak będziecie sobie śledzili zakładkę Społeczność, tam zawsze każdorazowo znajdziecie informacje o najświeższych promocjach na kanale, co się dzieje, co w trawie piszczy. Ok, więc sprzątamy sobie najpierw dwie opcyjki. No i zaczynamy sprawdzanie tych opcji, które sobie wybraliście. Opcja numer 1. Czy on, ona chce do Ciebie wrócić? Czy ta osoba chce do Ciebie wrócić? Nie. Tutaj zdecydowanie się pokazuje, że ta osoba sobie poszła, odwrócona plecami, w ogóle bez jakiejkolwiek chęci interakcji. Dziesiątka buław pokazuje, że to jest naprawdę koniec, to jest kres. Ta osoba była być może tutaj zbyt przytłoczona, podjęła decyzję, ponieważ dłużej już ta sytuacja była ponad jej siły. No niestety, ale jeżeli tutaj jedyneczki liczyły na to, że ta osoba by miała zamiar wrócić, to niestety odpowiedź jest odmowna. I to taka zdecydowana, tu nie ma albo, albo, tylko tutaj no, te karty są dosyć takie jasne i czytelne, jednoznaczne. Opcja numer 2. Czy on, ona ma zamiar do Ciebie wrócić, czy wróci do Ciebie? Jeżeli chodzi o kobietę, to może faktycznie wrócić, może nawiązać kontakt. Jeżeli jest to mężczyzna, niekoniecznie. Królowa buław, no to jest kobieta z inicjatywą, czyli to jest kobieta, która mogłaby się odezwać, nawiązać jakiś kontakt, jakąś interakcję. Ona nie jest taką tradycjonalistką na zasadzie, że to mężczyzna powinien nawiązać kontakt, tylko ona sama, kiedy chce, to inicjuje, jest bardzo atrakcyjna, bardzo pewna siebie. No i po prostu tutaj, jeżeli zagięła na Was parol, no to na pewno tak łatwo nie odpuści. Natomiast jeżeli to jest mężczyzna, to tutaj się pokazuje król mieczy, czyli to jest raczej nasz były partner, być może osoba, z którą się rozwiedliśmy, być może to jest ktoś taki po przejściach, natomiast mężczyzna bardzo taki surowy, mało uczuciowy, on tutaj na pewno nie ma jakichś tam sentymentów, nawet jeżeli jakieś uczucia z jego strony są, to nie kieruje się tymi sentymentami, tylko właśnie jakby rozkłada wszystko na czynniki pierwsze, kieruje się żelazną logiką i jakby nie robi tego, co mu się nie opłaca. Jeżeli raz został zraniony, to potrafi się bardzo, bardzo mocno zamknąć. Jeżeli na przykład ten mężczyzna został przez Was zdradzony, bo królowa buław mogłaby tutaj takiego króla mieczy po prostu zdradzać, no on niestety zdrady nie wybacza. Także tutaj wydaje mi się, że ten mężczyzna by nie powrócił. Natomiast kobieta mogłaby się odezwać, mogłaby chcieć do Was wrócić, jeśli jesteście mężczyznami bądź kobietami po prostu wolącymi kobiety. No i teraz opcja numer 3. Czy ta osoba ma zamiar do Ciebie wrócić? Ja myślę, że nie. Dlaczego? Ponieważ przy Was ta osoba była w jakiejś takiej stagnacji. Może było jej w miarę dobrze i wygodnie, bo może pod kątem finansowym nie musiała się jakoś tam męczyć, nie musiała liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Natomiast czwórka denarów w związkach pokazuje za mało uczuciowości, pokazuje taką nudę. Być może mieliście zupełnie różne preferencje i charaktery i temperamenty, więc ta osoba potrzebowała jakichś silniejszych wrażeń, albo wy potrzebowaliście silniejszych wrażeń, a ona poczucia bezpieczeństwa, bo to może być dwojako, w dwie strony jakby iść. Niemniej jednak, no, karta głupca pokazuje, że dla Was jest raczej ktoś nowy, albo ta osoba ma już kogoś nowego i ma jakąś stabilizację przy tej nowej swojej osobie, partnerze, partnerce, więc ona raczej tutaj nie ma zamiaru do Was wracać. Więc tak to wygląda dla trójeczek. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.